Cześć, Adrian Sikora z tej strony. Witam w kolejnym odcinku Trenuj z Adrianem. Na dzisiejszych zajęciach będziemy pracowali nad koordynacją i szybkością. Do tego potrzebna nam będzie drabinka. Jeżeli ktoś nie posiada drabinki, może sobie coś skombinować. Liczę na Waszą kreatywność. Stajemy z boku i też skip, skip, ale teraz będziemy szli bokiem i jedna noga, dwie nogi do środka, z tym, że atakujemy, jak stoję lewym bokiem, to najpierw sobie atakujemy lewą nogą i prawa dostawia. Lewa pierwsza, prawa dostawia. Dwie do środka, dwie na zewnątrz. Pięć razy na stronę i pięć razy na drugą, czyli na prawą nogę. Stajemy prawym bokiem i najpierw prawa atakuje, prawa, lewa dostawia. I jak już będziemy mieli to opanowane, to pracujemy jak najszybciej. I też pięć było na lewą, pięć na prawą. W kolejnym znowu stajemy bokiem, ale tym razem, jeżeli stoję lewym bokiem ustawiony w kierunku biegu, zaczynam prawą nogą atak. Prawą nogą, lewą dostawiam. Do tyłu dwie, prawą dostawiam jako pierwszą. W poprzednim ćwiczeniu była pierwsza lewa atakowała, teraz atakuje pierwsze prawa, lewą dostawiam. Najpierw wolniej pokażę. Najpierw prawa, później lewa dostawia. I też pięć razy na stronę. Stajemy bokiem i hop. I prawa atakuje najpierw. Lewa dostawia. Pięć razy na jedną stronę, pięć razy na drugą. Tu stoję z prawej strony ustawiony, prawym barkiem, prawą nogą, ale lewa wchodzi pierwsza do kratki. Czyli pierwsza lewa, potem prawa.
Kolejnym ćwiczeniem to będzie jedno, jedno takie troszkę trudniejsze. Stajemy z boku ustawieni i robimy tak zwanego krzyżaka, czyli jeżeli stoję, mam po prawej stronie drabinkę, to lewą jakbym chciał kopnąć tak zwaną, tak zwanym krzyżakiem, inaczej raboną. Prawa na zewnątrz, lewa dostawia i tu z drugiej strony, jak jestem lewą nogą, po lewej stronie mam drabinkę, to atakuję najpierw prawą za lewą nogą i tu tak samo. Na zewnątrz, przepraszam, do środka, wewnętrzna strona, hop. Można sobie to łatwo mówić. Lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa. Spróbujemy troszkę, troszkę szybciej. Hop, hop, hop. Możemy zacząć sobie również z drugiej strony. I też dziesięć takich powtórzeń w każdym ćwiczeniu. Kolejnym ćwiczeniem będziemy sobie skakali jak piłeczka, ale cały czas z przejściem o jedną kratkę. Hop, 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 hop. Trzy. Z obrotami cały czas przesuwamy się, czyli raz, dwa, trzy, hop. Jedna noga jest cały czas w środku, druga na, przepraszam, raz lewa, raz, raz prawa jest w środku, druga wtedy idzie na zewnątrz. W kolejnym ćwiczeniu będzie skip A, dalej, z tym, że dwie do przodu pójdziemy, jedną do tyłu. Dwie do przodu, będziemy się przesuwali do przodu, ale z delikatnym powrotem do tyłu. Czyli raz do przodu, dwie, dwie do przodu, raz do tyłu. Dwie do przodu, raz do tyłu, dwie do przodu, raz do tyłu i dwie do przodu. Pamiętajmy o pracy rąk i na śródstopiu. Dwie do przodu, jedna do tyłu, dwie do przodu, jedna do tyłu, dwie do przodu, jedna do tyłu, dwie do przodu. Kolejne ćwiczenie, już troszeczkę sobie utrudnimy. Będzie ćwiczenie, jak pamiętacie, w kilku poprzednich skakaliśmy przodem, jak narciarze, to teraz będziemy to robili tyłem, czyli będziemy się przesuwali. Jedna do środka, jedna na zewnątrz, jedna do środka, jedna na zewnątrz.
Poprzednie ćwiczenie ze skipem A do przodu z lekkim powrotem, też dziesięć razy. Staramy się wszystko po dziesięć razy wykonywać, po dziesięć powtórzeń. I hop. Kolejne ćwiczenie. Będziemy się też przesuwali do tyłu, ale ze skipem. Jedna noga będzie na zewnątrz, jedna, dwie do środka, jedna na zewnątrz. Dwie do środka, jedna na zewnątrz. Pamiętamy o rękach, plecy wyprostowane. Jeżeli ktoś to na tyle dobrze opanuje, to już może to coraz szybciej robić. Kolejnym ćwiczeniem praktycznie to samo, ale idą dwie, dwie nogi do środka, dwie na zewnątrz. Czyli cały czas przesuwamy się do tyłu, ale już idą obie nogi na zewnątrz. Wtedy była, w poprzednim była jedna na zewnątrz, teraz już idą dwie. Czyli pamiętamy, jeżeli ktoś już to opanuje na tyle dobrze, żeby robić to, to szybciej, to jak najbardziej. Jeżeli się wolno to robi, wydaje się to proste, ale pamiętajcie, po takich ćwiczeniach będziecie mieli łydki i czwórki, mięśnie łydek, mięśnie czworogłowe dość mocno napięte. Oczywiście, jeżeli ktoś już czuje jakiś ból, jak w każdym ćwiczeniu zresztą, jeżeli ktoś jakiś ból odczuwa, jakąś dolegliwość ma, to lepiej sobie przerwać ćwiczenie, zrobić odpoczynek, niż próbować robić coś na siłę, bo można sobie tylko większą krzywdę zrobić. W każdym ćwiczeniu, które, które wykonujemy, musimy mieć tak zwany dyskomfort. Musimy się bardzo dobrze czuć. Dzięki za dzisiejszy trening. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Na szlaku kultury.